Sowieckiej. Realizujemy tym samym proces dekomunizacji w Polsce. Od słów do czynów. Wśród zaproszonych dzisiaj gości jest z nami prezes Instytutu Pamięci Narodowej, pan dr Karol Nawrocki, a także wójt gminy Siedlec, pan Jacek Kolesiński. Pozwólcie Państwo, że oddam głos prezesowi Instytutu Pamięci Narodowej, panu doktorowi Karolowi Nawrockiemu.
Szanowny Panie Wójcie, drodzy Państwo, w kręgu cywilizacji chrześcijańskiej, w kręgu cywilizacji łacińskiej i w innych kręgach kulturowych, które aspirują do cywilizacji, niszczenie cmentarzy i grobów jest aktem barbarzyństwa. Nawet łotry stają przed obliczem Boga Wszechmogącego, który dokonuje rachunku ich ziemskiego życia. W moim kraju, w Polsce, cmentarze są miejscem wiecznego spokoju i pokoju, także dla tych, którzy być może w naszym ziemskim rachunku na ten spokój i pokój nie zasłużyli. Ale niesprawiedliwością wobec ofiar, gwałtem na historii i prawdzie historycznej i na przyzwoitości jest stawianie na cokołach tych, którzy niewolili wolne, niepodległe państwo. Tych, którzy zadawali ból i cierpienie kobietom i dzieciom. Tych, którzy dziś stają się wzorem dla ludobójców. Niestety coraz bardziej doścignionym wzorem dla ludobójców XXI wieku. Dlatego też Instytut Pamięci Narodowej, realizując swoje ustawowe zadania, nie dotyka cmentarzy i grobów, które są miejscem wiecznego spoczynku. Natomiast z pełną determinacją będzie realizował ustawę z 2016 roku, a więc wolę polskiego parlamentu, parlamentu wyłonionego w demokratycznych wyborach, którą to wolą była dekomunizacja przestrzeni publicznej i zakaz propagowania w przestrzeni publicznej symboli totalitarnych. Należy zakończyć proces dekomunizacji w Rzeczpospolitej Polskiej. Drodzy Państwo, dla tych wszystkich, którzy chcą w tym żołnierzu nadal widzieć wyzwoliciela, przywołuję zdjęcia płonącej archikatedry gnieźnieńskiej, płonącej już po zakończeniu działań wojennych w styczniu 1945 roku, jednego z symboli ziemi wielkopolskiej, Polski i kultury chrześcijańskiej w Polsce. Ci, którzy wciąż w tym żołnierzu chcą zobaczyć wyzwoliciela, niech postawią przed swoimi oczami młodą dziewczynę z miejscowości Książ z maja 1945 roku, która będąc świadkiem gwałtu na dwóch kobietach przez żołnierzy sowieckich została zastrzelona na miejscu. Ci, którzy chcą widzieć w sowieckim żołnierzu z pepeszą w ręku wyzwoliciela, Niech przeniosą się do małej miejscowości Radomyśl w Wigilię roku 1945, gdzie sowieccy żołnierze gwałcili 50-letnią kobietę i 23-letnią kobietę w siódmym miesiącu ciąży. Przywołuję, drodzy Państwo, wszystkich tych polskich patriotów, polskich konspiratorów, mordowanych w ubieckich katowniach, mordowanych polskich robotników w roku 56 w Poznaniu, w roku 70 w Gdańsku, Gdyni, Szczecinie, w Elblągu i wszystkie ofiary stanu wojennego. To symbolem takiego systemu i na bagnetach takich ludzi jak ten sowiecki żołnierz prowadzono system komunistyczny w Polsce. Oni zastąpili niemiecki nazizm, ale sowieckim totalitaryzmem, który mordował do końca 89 roku. Dlatego dla takich symboli nie ma miejsca w wolnej Polsce.
Bardzo dziękuję. O zabranie głosu poproszę wójta gminy Siedlec, pana Jacka Kolesińskiego.
Szanowni Państwo, to wyjątkowy czas, bo dziś mamy okazję podkreślić to, jak ważny jest ustrój. To dziś w dobie wojny na Ukrainie widzimy, jak system potrafi sterować ludźmi. Bo to, co się dzieje, jest ludobójstwem. To, co u nas się działo, trudno było nazwać wyzwoleniem. Przykład pomnika jest przykładem miejsca, w którym troszkę zabrakło nam odwagi, a może troszkę nam przypomina to, że w 1939 roku, ale też w 1945, a wcześniej w Jałcie zostaliśmy zostawieni. Niech ten przykład i troszeczkę niech te pomniki przypominają nam, jak bardzo ważną rzeczą jest to, żebyśmy stanowili sami o sobie, abyśmy byli mocni, silni i niezależni. Nie liczmy na nikogo innego, liczmy na siebie i na tych sąsiadów, na tych, którzy dziś tak walczą o swoją niepodległość na Ukrainę. Patrzmy na nich i wyciągajmy z tego lekcje. Mam nadzieję, że nigdy więcej takie czasy i takie pomniki nie będą stawiane.